Blisko trzydzieści minut podobno zostało nam do szczytu. Tak powiedzieli nam. Bardzo stromo, ale bajecznie. Schronisko, przy którym jedliśmy posiłek około dwóch godzin temu. Tam widać wioskę, z której wyruszyliśmy, albo La Massana. Za tym garbem jest Andorra la Vella. Niesamowita wi- widoczność. To jest przełęcz Envalira. Coraz bliżej szczytu, to jeszcze nie jest szczyt, tam za tym garbem jeszcze jedna hopka i jesteśmy na miejscu.